Dziewczyno z PRL-u, wierz mi proszę na słowo, że w żadnym KDL-u, gdzie bawiłem służbowo, nie ma takiej jak ty.
Czego się pani drze?
Bo tu ktoś leży.
Bo zemdlał to leży.
Zemdlał?
Tak, trzeba wody.
Ach, wody.
Patrzcie, prędzej człowiek zemdlał, wody trzeba.
Wody, proszę panów, wody.
Prędzej.
Zemdlał,
wody. Wody. Wody.
Piwa, idiotko, piwa.
Pamiętam jak dziś, to było 3 maja, Dzień Leśnika.
Marca chyba.
Może, no, jakiś facet do nas podszedł.
Panowie, którędy na dworzec?
Prosto.
Ciekawe, czy zdąży.
Patrz, Heniu, kadry rosną, kurka wodna, a my się już nie liczymy. My już tylko szelki kapcie.
Zajęcia byłoby dla nas dwóch na 2 lata.
Nie na 2 lata, a na 2 miesiące. I dla jednego.
Oj, Heniu, w gębie to każdy jest silny.
Stasiek, wraca, nie dostanie.
Co ty robisz?
Siedzę.
A kto cię wpuścił? Czyś ty grzyba w stacyjce?
Ja?
A kto? Wacek! Wacek! Zaraz. Mnie chcieli barany zmylić.
Słucham?
Może lepiej wzdłuż.
A głowa?
No dobrze.
Może...
A gdzie pani dostała tego karpia?
Nie, nie. Szwagier mi go z Gdańska przywiózł.
No co, już idziesz?
Już, już to ja dawno powinienem tam być.
A kanapki wziąłeś?
A nie mam czasu.
Beatka! Beatka!
Słucham.
Na stole tam leży zawinięte śniadanie tatusia. Weź jej znieś tutaj. Takie w plastiku.
A,
Tatusiu, a Grzybczak napisał równość przez U zwykłe. A pani powiedziała, że dobrze.
dobra, dobra. A ty pisz przez okreskowany. Lord Reń a Varsovii.
Porządek panuje w Warszawie?
No, prawie.
Dzień dobry, panie Jurku.
Co jest?
Mam świeży towar dla pana.
Panie Jasiu, kochany, ja dzisiaj nie potrzebuję żadnych migaczy. Mnie wszystko dzisiaj miga, kochany, jutro.
Za stówę.
Ale błagam i kochany, ale jutro.
Za stówę. Za 5.
Dobrze, dobrze, ale jutro, kochany, na dzisiaj nic. A ja...
To ja lecę do pana taki kawał drogi.
Ale kochany, naprawdę, panie Jasiu, mnie wszystko mi miga, naprawdę.
20.
Kochany, dobra, niech będzie 20, ale jutro, kochany, jutro, naprawdę, ja będę o panu pamiętał, pana bardzo lubię, panie Jasiu.
10. Niech będzie 20. Kochany.
Ja jutro, jutro.
Uśmiech naszego dziecka premią za trud wychowawcy.
Co jest? No co jest?
Nie ma co kombinować. Wszystkie latarnie stoją tak samo od siebie.
Trzeba skrócić.
No jasne. Ja bym wyciął naszego. Bo jak jest dziecko, to wiadomo, że musi być jeść, nie?
Niekoniecznie właśnie. Mam kolegę, on rudy, żona ruda, a czarnym się urodził.
Włosy nie mają znaczenia.
Ale buźkę ma czarną. Murzyn jak z kuriera wycięty.
No i co? Ja nie dostanę? Ja nie dostanę!
Kierowniku, można na chwileczkę?
Zaraz.
No co jest? Jak tak dalej będziemy stali, to z głodu pozdychamy. A co pan chce nas torbami puścić?
A co ja zrobię? Kontrola jest siła wyższa.
No co za kontrol? Co oni kontrolują?
No, czy się cegły nie wywozi, czy coś innego nie kradnie?
A co tu wywozić, jak wszystko pokradzione?
Mnie to mówisz?
Z grubsza sprawdziłem, panie kierowniku.
Dobra, teraz tym cieńszym, bardziej szczegółowo.
Jest cegła.
Pan pisze, jedna cegła. Co to jest? Ach tak, cegłę wywozi, kradnie się, zrzucaj!
Cwany gapa. Kolejka jest. Chcesz, żeby twoja matka miała syna bez zęba?
Było jechać, nie stać.
Dobra. No i co? No i nic. A teraz?
Proszę pana.
Słucham?
Czy pan jest... Bardzo przepraszam. Ja zapytam wprost.
Proszę śmiało.
Czy pan ma nieograniczoną zdolność czynności prawnych?
Proszę tylko podpisać, a wszelkie formalności ja sam załatwię. Pan zgłosi się tylko do administratora.
Gdzie jest administrator?
Administrator może być albo w piwnicy, albo na dachu, różnie.
Trzeba przyznać, panie kolego, że robota idzie z gazem.
Tak, dobrze idzie robota, dobrze.
W mordę kopane, ale zdrowo przydymał.
Zapiszcie jego numer!
Oj tam cicho i trzymaj, sam se zapisz.
Jak mam trzymać na mordę, mam wylecieć? Sam widzisz, jak ją wygiął!
Panie kierowniku, trzeba będzie chyba jednak to... Przyjdź z powrotem tego naszego.
To ty wszyjesz.
Tak.
Pomocy. Pomocy.
Co jest?
Kran się urwał.
A. Niech pan to puści.
Nie mogę.
Niech pan to puści.
Nie mogę.
No, tak nie lepiej. No co?
No tak, rzeczywiście, dziękuję panu.
Drobiazg. Jerzy Dąbczak.
Jan Filipiewicz.
Bardzo mi miło. Panie kolego, to się nie ma co przejmować, to się wszystko zgłasza jako usterki.
No tak, ale...
Co masz? Kalendarz? Skąd?
A tam jeden dyrektor daje.
Na który rok?
Na zeszły.
Panie dyrektorze, panie dyrektorze! Czy mógłbym dostać taki sam kalendarz? Dziękuję bardzo.
Panie kierowniku, ja już czekam cały miesiąc.
Pan siada. Sekundę. Miesiąc, mówi pan.
No.
No i już nieprawda, bo nie miesiąc, a 37 dni kalendarzowych.
Więc już więcej.
Więc już się pan mija z prawdą, prawda? No. 37 dni. No, skoro pan tyle czeka, to może pan poczekać jeszcze jeden dzień.
Ja mam czekać jeszcze jeden dzień, a ten pan dopiero...
Nie, chwileczkę, niech pan siada. Pan jest moim gościem, na razie ja mówię. Samochód tego pana przywieziono dzisiaj rano, 8 godzin temu. Czyli, że dla niego jeden dzień czekania dłużej to jest 300% więcej czasu.
Ale...
Jest czy nie jest?
No jest.
No, jest. A dla pana, skoro pan czekasz 37 dni, to jeden dzień więcej to będzie... No, kochany, no jakby nie liczyć, no. No jakby nie liczyć, to dla pana jeden dzień jest niecałe 3. Dokładnie 2,702. No to na stratę 2,7. No to jeszcze możemy sobie pozwolić. Ale żeby stracić 300% czasu. Ho, ho, kochany, co to, to nie. My na czas musimy patrzeć po gospodarsku.
Płacicie alimenty?
Płacimy, panie dyrektorze!
No to płaćcie uczciwie dalej.
Panowie, pijcie dalej sami. Ja już widzę białe samochody.